Witajcie. Dzisiaj raport fiskalny dobowy z piątku. Udało się wysłać sześćdziesiąt siedem przesyłek, co wygenerowało tysiąc dziewięćset sześćdziesiąt jeden złotych przychodu. Jeszcze tak dobrego piątku już nie miałem naprawdę od kilku miesięcy, także nie wiem, czy to się zaczyna już jakaś przedświąteczna gorączka zakupowa. Ludzie podostawali wypłaty i chyba zaczynają kupować. Aktualny przychód dwieście pięć tysięcy sześćset siedemdziesiąt cztery złote. I temat dzisiejszego odcinka: obrót. Dlaczego obrót? Dlaczego przychód? Dlaczego nie podasz dochodu? Komentarzy takich jest mnóstwo, maili takich jest mnóstwo. Piszecie mi, że mając milion złotych przychodu mogę mieć milion złotych, y, kosztów i to jest prawda, mogę mieć nawet milion, półtora miliona kosztów, czyli mogę wygenerować pół miliona złotych straty. Jednak wyzwaniem, które prowadzę akurat na tym kanale, jest zrobienie jak największego obrotu, czyli osiągnięcie jak największego przychodu. I już Wam mówię dlaczego. Bardzo często też powtarzam, że zysk nie jest aż tak ważny i wtedy to mnie dopiero szkalujecie. Wtedy to są wykrzykiwania, wyzwiska, jak to zysk nie jest ważny, po trzech miesiącach ogłosisz splajtę i jak można nie patrzeć na zysk, jak można nie patrzeć na zysk. I już Wam mówię dokładnie, o co chodzi, opowiem Wam pewną historię, potem Wam pokażę, e, taką, jeszcze coś przygotowałem na przykładzie, żeby, żeby Wam po prostu to zobrazować. Są to dzisiejsze moje przemyślenia w samochodzie, bo dzisiaj znowu mi w pracy wypadł dwunastogodzinny dzień pracy, ale jutro mam za to wolne, także od rana będę siedział, wystawiał nowe aukcje, bo paczki z Chin przyszły, także będę działał i będzie się działo, o tak. Widzicie teraz zdjęcie, na którym po-, pokazany jest uchwyt samochodowy grawitacyjny do kratki na telefon. Uchwytów na Allegro jest mnóstwo. Niektóre można przykleić do szyby, niektóre jakieś tam magne-, na magnes, niektóre, no dużo, no jest mnóstwo i sprzedają się naprawdę w tysiącach, tysiącach sztuk. I nagle moim oczom ukazał się nowość, czyli uchwyt grawitacyjny do samochodu i to trafiłem na to na chińskich stronach, że to jest jakaś tam nowość i że uchwyt grawitacyjny. Wchodzę sobie na Allegro i co się ukazuje moim oczom? Jest jeden sprzedawca, dosłownie jeden sprzedawca sprzedaje uchwyty grawitacyjne za trzydzieści złotych i sprzedaje ten produkt dosłownie w setkach sztuk. No to wchodzę sobie na Alibabę, patrzę, ten sam produkt tej samej firmy, dosłownie ten sam, kosztuje na Alibabie trzy złote. No to nie oglądając się praktycznie za niczym, od razu z grubej rury zamówienie, samolotem, żeby było jak najszybciej, no bo wiadome jest, że zaraz się pojawi tego bardzo dużo, bo tego nie ma w Polsce. To jest jakaś nowość i tego zaraz będzie mnóstwo i będzie wiele aukcji, ale mówię, będę przed wszystkimi. I zamówiłem samolotem, no można powiedzieć, że kilkaset sztuk tego produktu. Całość mnie wyszła około dziewięć chyba złotych za sztukę, dziewięć czy dziesięć, tak coś kojarzę. No to załóżmy, że dziesięć złotych sztuka po wszystkich opłatach, już wprowadzone do obiegu, mogę zacząć sprzedawać. Wystawiłem produkt za dwadzieścia chyba siedem złotych, bo jeszcze to była najniższa cena moja, dwadzieścia siedem złotych. I sprzedałem, nie wiem, z dziesięć, piętnaście, może dwadzieścia sztuk. No i nagle rozpoczęła się walka cenowa. No to tam było, wiecie, dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery, dwadzieścia trzy i potem tak w okolicach dwudziestu złotych cena się troszeczkę usystematyzowała, czyli już nie przebijaliśmy się ceną, no mówię, ok, za dwadzieścia złotych można to spokojnie sobie prze-, sprzedawać, zawsze tam jakieś zarobki są. Aż tu nagle pojawił się trzeci sprzedawca, czwarty, piąty, szósty, trzydziesty sprzedawca i wtedy rozpoczęła się taka walka cenowa, dosłownie wojna cenowa, że koniec końców produkt, który ja kupiłem za dziesięć złotych i na którym przez jakąś chwilę zarabiałem, nie mogłem sprzedać za, bo to teraz ta cena sześć dziewięćdziesiąt to już jest wysoka, te produkty były po pięć złotych, po cztery złote nawet je sprzedawcy na Allegro sprzedawali, byleby się ich pozbyć. I ja Wam powiem, że ten produkt, który miał być strzałem w dziesiątkę, leży u mnie na magazynie od dwóch lat i praktycznie przez te dwa lata cały czas go pomalutku, pomalutku, pomaluśku wysprzedaję. A teraz aktualna cena sześć dziewięćdziesiąt na Allegro, każdy z Was może sobie wejść, taki uchwyt grawitacyjny kupić, no i się nim cieszyć. I, czy, i pytanie jest teraz, czy był to strzał w dziesiątkę, czy to była strata pieniędzy? No wyobraźcie sobie to, że pieniądze leżą przez dwa lata i pomalutku, pomalutku, pomalutku. Nie o to w biznesie chodzi. W biznesie chodzi o to, żeby zamówić, sprzedać jak najszybciej, domówić, przeskoczyć na coś innego, żeby cały czas był obrót, żeby cały czas pieniądze były w ruchu. I oczywiście zamawiałem ten produkt, żeby na nim zarobić, no ale koniec końców stanąłem przed pytaniem, odpowiedzią na to, czy sprzedać go ze stratą i się jego pozbyć, czy sprzedawać sobie go pomalutku. No ja akurat wybrałem tą opcję, nie wiem, czym to było spowodowane, no na takie, na takie decyzje może mieć wpływ bardzo dużo różnych czynników. No ja akurat przyjąłem, że przy tym produkcie będę sobie pomalutku go sprzedawał w jakiejś tam rozsądnej cenie, nierozsądnej cenie, żeby nie stracić. Czyli jak za dziesięć złotych go kupiłem, to go po te dziesięć złotych powiedzmy sprzedaję, żeby wyjść na zero. I przez cały czas muszę go pakować. Jeszcze zdarzyły mi się jakieś tam reklamacje w związku z nim, musiałem zwrócić środki. Także produkt wygenerował mi koniec końców. Tam zyskałem, tu straciłem, pieniądze zamrożone i powiedzmy, że w ostatecznym rozrachunku, jak sprzedam te wszystkie sztuki, to będę na zero. Ale no zamiast zarabiać i pieniążki mnożyć i wprowadzać dalej do obrotu, to ja się bujam z tym przedmiotem. I teraz przykład. Widzicie teraz sześć, powiedzmy sześć aukcji na Allegro. Kupiliście przedmiot w Chinach za pięć złotych, sprzedajecie za dwanaście, kupiliście za sześć, sprzedajecie za piętnaście, za siedem, za osiemnaście, za dziewięć, za dwadzieścia. Załóżmy, że to jest konto na Allegro z sześcioma przedmiotami. Wyobraźcie sobie, że tych przedmiotów jest na przykład sześćdziesiąt albo jest ich sześćset. To nie ma różnicy. Chodzi o przykład, czyli że powiedzmy kilka przedmiotów Wam się bardzo dobrze sprzedaje, a kilka z nich to wtopa, powiedzmy, pieniężna. I na przykładzie, za każdy przedmiot, który ja zamawiam, oczywiście chcę na nim zyskać jak najwięcej. To nie jest tak, że zysk nie jest ważny. Zysk jest bardzo, bardzo ważny, ale jest on tak jakby na drugim planie. Ja chcę produkt kupić i sprzedać go jak najszybciej. W ten sposób. I teraz widzicie, że cztery z moich aukcji sobie na spokojnie zarabiają. Tak? No bo ja kupiłem produkt za pięć, tysiąc produktów po pięć złotych, sprzedaję go po dwanaście. Idą. Oczywiście no nikt nie będzie tysiąc produktów zamawiał, no bo to też będzie leżało na magazynie, to nie warto. Ale chodzi o, o taki czysty przykład, żebym wiedział wam, jak wam o tym opowiedzieć. Kupuję po pięć złotych, sprzedaję po dwanaście. Robi się obrót? Robi. Jest zysk? Jest. Ale rozpoczyna się na przykład w tym produkcie za pięć złotych jakaś tam walka cenowa, no to schodzicie do siedmiu złotych, ale cały czas zarabiacie, czyli cały czas jest ten zielony ptaszek zysku, powiedzmy. I teraz widzicie dwie aukcje. Produkt kupiony za dziewięć złotych, chcieliście go sprzedawać po dwadzieścia pięć i produkt kupiliście za dziesięć złotych i chcieliście go sprzedawać też po dwadzieścia pięć. Myśleliście, że to jest strzał w dziesiątkę. Tak jak każdy z Was sprowadza produkty na przykład z Chin, albo kupuje je w polskich hurtowniach, albo chce to robić, żeby na tym jak najlepiej zarobić. Więc każda wa-, każde wasze kupno, wy uważacie, że to jest strzał w dziesiątkę. No i się nie dziwię, ja też tak o każdym produkcie myślę, ale niestety tak to nie jest. I teraz stajecie przed pytaniem, czy sprzedawać tak jak wszystko inne, czyli zamrozić sobie pieniądze i pomalutku wyprzedawać, czy sprzedać produkt szybko, jak kupiliście go za dziewięć złotych, sprzedać go za dziewięć złotych i się go pozbyć, no bo wiadomo, że to już jest wtopa, czy na przykład kupiony produkt za dziewięć złotych, sprzedać go na szybkości za siedem złotych, odzyskać część pieniędzy, wprowadzić w obieg. To je, są pytania. I tutaj są, e, właśnie jest pytania. I to wszystko zależy od tego, jaki osiągacie obrót, no i zysk. No bo Te pozostałe cztery aukcje napędzają Wam tak jakby cały czas sprzedaż, cały czas obrót. No i jak Wam się zdarzają takie wpadki, tak jak tutaj widzicie, no to nie odczuwacie tego. No po prostu się przytrafiło, prowadzicie dalej biznes, a Waszą decyzją jest, co z tym robicie. Czy sprzedajecie sobie to pomalutku, czy sprzedajecie to z zerową, z zerowym zyskiem, czy powiedzmy sprzedajecie to ze stratą. I oto tak Wam chcę to zobrazować, nie wiem jak to dokładnie tak ująć aż w słowa, ale chodzi o to, żeby obroty były jak największe, jak największe, jak największe, żeby tego typu wpadki no, Wam w żaden sposób nie zagrażały, no bo cały czas jest obrót, obrót, obrót i nawet jakby przez trzy miesiące będziecie osiągali stratę, no to ten obrót tak czy siak koniec końców Wam wyjdzie na plus, tak? Zawsze na plus. A wyobraźcie sobie teraz sytuację, bo zmierzam do całego meritum, czyli do wniosku z tego wszystkiego. Wyobraźcie sobie, że wchodzicie na rynek dzisiaj i kupujecie te dwa produkty z X-ami, albo kupujecie trzy takie produkty. No bo powiedzmy, że dwadzieścia procent tych produktów to zawsze są te z czerwonym X-em, a osiemdziesiąt procent produktów to są te z zielonym ptaszkiem. Tak uznajmy. Tak dla przykładu oczywiście. Niektórzy mają same zielone ptaszki, a niektórzy mają na przykład sześćdziesiąt procent X-ów, a czterdzieści procent X-ów, a sześćdziesiąt procent zielonych ptaszków i też na tym zarabiają. I to właśnie wyobraźcie sobie, że wchodzicie na rynek i zamawiacie te produkty, które są, które strat. No nie, macie dziesięć tysięcy do zainwestowania, kupujecie jeden produkt za trzy, drugi za trzy tysiące, trzeci za trzy tysiące i okazuje się, że akurat trafiliście na te trzy czerwone X-y. Towar zamrożony, nie możecie go sprzedać, nie możecie go... E, no, jesteście po prostu w mega kropce. No i co teraz robicie? Czy dążycie do tego, żeby w takim wypadku ja dążyłbym do tego, żeby ten produkt, mimo że jest wtopą, nie czekać, aż go sobie pomalutku wyprzedam, tylko go szybko jakoś opchnąć, odzyskać chociaż część pieniędzy i szukać czegoś lepszego. No to jest wszystko taka na początku oczywiście prowadzenia działalności i na początku tego wszystkiego to jest loteria dość duża. Dlatego piszcie do mnie maile, jak macie pierwsze wasze produkty, żeby nie było wtopy. Ja wam, ja, moim zadaniem jest na tym kanale, znaczy w wiadomościach, na które wam odpisuję, odradzić wam, czyli powiedzieć wam wszystko to, na czym możecie wtopić, czemu wasz towar jest do dupy, dlaczego, dlaczego nie macie go sprowadzać, jakie jest ryzyko, to znaczy jakie ja widzę ryzyko. Nie będę wam polecał produktów, kup to, kup to, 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 to jest fajne, fajne, fajne i zapłać mi za to stówę, za tą poradę. Nie robię takich rzeczy, ja udzielam darmowych e, takich wasz porad, można powiedzieć, i na zasadzie takiej, że zrobię wszystko, żeby wam ten produkt wybić z głowy, który chcecie sprowadzić.
W ten sposób yy, taka jest moja strategia i tego się będę trzymał, mam nadzieję, je przez cały czas. Tak. Tak to wygląda, takie są moje przemyślenia samochodowe. No. Także obrót, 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 jeszcze raz obrót, żeby wam te czerwone X-y nie zagrażały. No bo, no bo widzicie, taka jest, tak to jest, że jak jest na przykład sto aukcji zarabia, a nie wiem, trzydzieści czterdzieści aukcji nie zarabia, na przykład tylko stoi, no to to jest wasza decyzja, co z tym robicie. Ale jeżeli macie już obrót, już jesteście rozpędzeni, powiedzmy macie, nie wiem, sto tysięcy złotych przychodu miesięcznie, no to was takie aukcje nie zatrzymują. Pozbywacie się ich, nawet ze stratą i zapominacie o temacie, sprowadzacie coś innego. Jedziecie cały czas, żeby osiągać jak największy obrót, jak największy obrót. Wyobraźcie sobie, że dojdziecie do obrotu dwieście tysięcy miesięcznie, trzysta tysięcy miesięcznie. Oczywiście te miesiące mogą generować straty. Nawet zamknąć miesiąc możecie ze stratą pięćdziesiąt tysięcy złotych, ale żeby was to nie zatrzymało. To znaczy ja wyznaję taką zasadę, każdy ma inne podejście i to jest jedna ze strategii. Ja w tej strategii, akurat Allegro, dążę do jak najwyższych obrotów. Chciałbym mieć koniec końców milion złotych obrotu miesięcznego, czyli milion złotych powiedzmy przychodu miesięcznego. To nie jest aż tak dużo, bo to, bo to można na Allegro, ja mógłbym to zrobić na pstryknięcie palca, pozamawiać jakichś towarów i, i posprzedawać je, obrót zrobić, to nie problem. Tylko chodzi o to, żeby się czuć, no mówię, bezpiecznie i żeby nie, nie martwić się tym, że wam zabraknie, nie wiem, tonera, że wam za, nie wiem, musicie znowu kupić koperty albo, albo jakieś inne rzeczy wam wyszły, albo jakiś mandat pięć tysięcy złotych. To wszystko jak idzie obrót, jak idzie lokomotywa, jak ciśniecie, czyli zwiększacie cały czas te obroty, obroty, przychody, no to wam takie rzeczy są niegroźne i wtedy takie rzeczy są, nie wiem, czy dobrze powiedziałem, no ale nieważne, gadam, w, w, jestem w transie, o tak. I wtedy na przykład, tak jak już wam wspominałem, czy to samochód z salonu na jakieś, nie wiem, tak jak Audi Perfect Lease, no to Audi Perfect Lease idziecie, bierzecie nowy samochód z salonu, wypożyczacie go takie jakby za tysiąc pięćset złotych miesięcznie i jeździcie nowym samochodem. I robicie wszystko nadal, i żeby ten obrót był jak największy. No i z tego obrotu, jak sobie te tysiąc pięćset złotych miesięcznie skubniecie, no to, no to wasz obrót tego nie zauważy, bo cały czas jest, dążycie do tego, żeby ten obrót był jak największy. Takie moje zdanie, takie moje malutkie przemyślenie.
Możecie się z nim nie zgadzać, napiszcie w komentarzach, co wy o tym myślicie. Ja po siedmiu latach działalności gospodarczej wychodzę z takiego założenia i doświadczenie, moje doświadczenie, które zyskałem, o tak pchnęło mnie w tą stronę. I dlatego też założę spółkę z ograniczoną odpowiedzialnością i tam to już będę robił cuda, cuda na kiju, o tak. I będę wam o tym wszystkim opowiadał i to codziennie w dodatku, także nie będziecie mieli mnie dość. Jak wiecie, chcę troszeczkę kanał rozwinąć, jakąś kamerę na czoło kupić, pokażę wam jakieś unboxingi. Wszystko zmierza w kierunku tak naprawdę zabawy i poznawania nowych ludzi i, i tworzenia społeczności wokół właśnie tego mojego pięknego kanału. Tak się rozgadałem, miałem chwileczkę gadać, a, a znowu się długo zebrało. Takie, no. To dzięki. O, już uciekam, już nie gadam.